Ukochani bracia, pokój Pana Jezusa Chrystusa. Niech Duch Święty Boży zaleje wasze życie i wasz dom w tej chwili, przynosząc wyzwolenie, uzdrowienie i namaszczenie zwycięstwa, które rozprasza wszelkie dzieło zła. W imię Jezusa prorokuję, że kajdany, które wiążą waszą rodzinę, wasze finanse i wasze zdrowie, są teraz łamane. Bądźcie wszyscy mile widziani na kanale Objawienia Boskie, miejscu głębokich objawień, gdzie Słowo Boże objawia się z mocą i autorytetem. Dzisiaj chcę zabrać was w podróż, którą niewielu odważy się podjąć. Czy kiedykolwiek zastanawiali się Państwo, dlaczego niektóre imiona brzmią w świecie duchowym z niezrównaną mocą, podczas gdy inne są zwykłymi dźwiękami? Czy kiedykolwiek zadawali się Państwo pytanie o prawdziwe znaczenie bitwy toczącej się w niewidzialnym? I co najważniejsze, czy wiecie, które imię sprawia, że drżą zastępy piekielne i co może uczynić dla was w duchowej wojnie waszego życia? Zostańcie z nami do końca, ponieważ ostatnie objawienie jest najpotężniejsze ze wszystkich. Coś, co na zawsze zmieni sposób, w jaki postrzegacie własną wiarę i moc wstawiennictwa, jaką posiadacie. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, aktywować dzwoneczka, aby nie przegapić żadnego z naszych objawień i zostawić swoje amen i like, aby ta wiadomość mocy dotarła do większej liczby dusz pragnących prawdy. Dzisiaj zanurzymy się w majestatyczną postać świętego Michała Archanioła, księcia milicji niebiańskiej, którego imię jest deklaracją wojny i zwycięstwa. Tematem naszego spotkania jest imię, które trząsie piekłem, autorytet świętego Michała w wojnie duchowej. Wielu zna go jako anioła wojownika, obrońcę, ale niewielu rozumie głębię autorytetu zawartego w jego imieniu. Słowo Boże objawia nam, że w świecie duchowym moc istoty jest nierozerwalnie związana z jej tożsamością i misją. W liście Judy, rozdział 1, werset 9, znajdujemy scenę, która daje nam małą, ale potężną próbkę jego autorytetu. Gdzie Archanioł Michał, gdy spierał się z diabłem o ciało Mojżesza, nie ośmielił się wydać wyroku przekleństwa, ale po prostu powiedział: Pan niech cię karze. Pomyślcie ze mną, ukochani bracia, sam szatan, książę tego świata, wróg dusz, drży przed autorytetem Michała. A dlaczego?
Ponieważ imię Michał oznacza kto jest jak Bóg. To nie jest pytanie, ale grzmąca afirmacja, która odbija się echem przez całą wieczność. To okrzyk wojenny, który głosi supremację Stwórcy nad całym stworzeniem, włącznie z upadłymi siłami. Gdy Michał się przedstawia, nie przedstawia się z własną siłą, ale z absolutnym autorytetem imienia Bożego. Nie mówi: ja cię karzę, ale Pan niech cię karze. On jest manifestacją boskiego autorytetu przeciwko diabelskiemu buntowi. To uczy nas fundamentalnej lekcji o wojnie duchowej. Nasze zwycięstwo nie leży w naszych własnych zdolnościach, ale w naszym poddaniu się i naszej deklaracji supremacji naszego Boga. W Księdze Daniela, rozdział 10, werset 13, widzimy kolejny dowód jego autorytetu i mocy. Anioł wysłany do Daniela jest zatrzymywany przez 21 dni przez księcia Persji, wyraźna aluzja do demonicznej istoty. A kto przychodzi mu z pomocą? Sam Archanioł Michał. Anioł mówi: oto Michał, jeden z pierwszych książąt, przyszedł mi z pomocą. To pokazuje nam, że świętego Michał jest naszym ratunkiem w czasie duchowego utrapienia, generałem Bożym, który przychodzi nam z pomocą, gdy wróg próbuje nas powstrzymać od otrzymania naszego błogosławieństwa. Ukochany bracie i siostro, możecie czuć się mali wobec bitew, które toczycie, ale prawdą jest, że nie walczycie sami. Niebiańska armia prowadzona przez tego potężnego archanioła jest do waszej dyspozycji. Imię Michała jest latarnią nadziei i mieczem ognia w ciemności. Przypomina nam, że bez względu na to, jak silny wydaje się wróg, nie ma nikogo jak Bóg. To jest prawda, która wyzwala, prawda, która miażdży moc ciemności. Jeśli toczycie bitwę, duchowy atak, pamiętajcie, że autorytet imienia Michała jest dostępny dla was, aby wstawił się za wasze życie i złamał kajdany, które was wiążą. To tylko pierwsza część naszego głębokiego zanurzenia. W następnej odkryjemy, jak wstawiennictwo świętego Michała objawia się w naszym życiu i jak możecie się rzeczywiście zabezpieczyć przed najzacieklszymi atakami duchowymi. Czy jesteście gotowi na to objawienie? Proszę, jeśli doszliście do tego miejsca i czujecie się poruszeni tą wiadomością, napiszcie w komentarzach: jestem oddany prawdzie, którą jest Słowo Boże.
Ewangelia Jana, rozdział 17, werset 17, jak uczy nas Paweł w liście do Efezjan, rozdział 6, werset 12, bo nie toczymy walki przeciw ciału i krwi, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw władcom ciemności tego wieku, przeciw duchom złośliwości na wysokościach niebieskich. Co to oznacza, ukochani? Oznacza to, że bitwy, które toczycie, strach, który was paraliżuje, depresja, która próbuje was udusić, brak pokoju, który nęka wasz dom, często nie są problemami o charakterze czysto naturalnym. Za tym wszystkim toczy się wojna duchowa. To niewidzialny konflikt, ale o bardzo realnych konsekwencjach. I tutaj wkracza moc i autorytet świętego Michała. Nie jest on tylko postacią historyczną czy mitologiczną, jest generałem Armii Bożej, tym samym, który, jak opisano w Apokalipsie, rozdział 12, wersety 7 i 8, stoczył epicką bitwę w niebie. I stała się walka w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem. I walczył smok i jego aniołowie, ale nie zwyciężyli, ani już miejsca ich nie znaleziono w niebie. Zwycięstwo Michała i jego aniołów było wygnaniem smoka, starego węża, którym jest diabeł i szatan. Zwycięstwo było decydujące i nieodwołalne. Teraz zatrzymajcie się i zastanówcie przez chwilę. Ta sama moc, ten sam autorytet, który wygnał wroga z nieba, to jest to, co Bóg nam daje do użytku w naszym własnym życiu. Modlitwa wyzwolenia, której tak wielu szuka, nie jest magiczną formułą, ale deklaracją autorytetu. Kiedy wołacie: Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, nie tylko recytujecie słowa, przyzywacie imię, które trząsie piekłem, imię, które sam Bóg delegował do walki z zastępami zła. Pomyślcie o swoim własnym domu. Czy kiedykolwiek czuli Państwo ciężką energię, klimat niezgody, który wydaje się nie mieć przyczyny? Czy zauważyli Państwo uporczywość pewnych pokus, które wydają się powtarzać nawet po tym, jak się pokajali? To nie przypadek, to ataki wroga. Ale kiedy w imię Jezusa Chrystusa i przez wstawiennictwo świętego Michała powstajecie na modlitwie i mówicie: rozkazuję w imię Jezusa, aby wszelkie dzieło zła zostało rozproszone z mojego domu, świat duchowy słucha. Ponieważ imię Jezusa jest najwyższe, a autorytet Michała jest mieczem, który przecina więzy, które diabeł próbuje stworzyć. Jak uczą nas badacze wiary chrześcijańskiej, wstawiennictwo aniołów i świętych nie umniejsza mocy Jezusa, ale ją wzmacnia.
To jak dowódca, który wysyła swojego najlepszego żołnierza do bitwy. Moc pochodzi od dowódcy, ale zwycięstwo osiąga żołnierz. Świętego Michał jest tym elitarnym żołnierzem, wiernym generałem, który walczy za nas. Czy jesteście gotowi zająć swoje miejsce w tej bitwie i zrozumieć, jak używać tego autorytetu? Czy jesteście gotowi nauczyć się podnosić tarczę wiary i miecz słowa, aby żadna strzała wroga was nie dosięgła? W części trzeciej naszego filmu wejdziemy na święte terytorium. Odkryjemy sekrety budowania tarczy ochrony duchowej tak potężnej, że nic złego nie będzie mogło jej przeniknąć. Pokażę wam, jak aktywować wstawiennictwo świętego Michała w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażali. Jeśli ta wiadomość budzi was do nowej czujności duchowej, skomentujcie poniżej. Panie, obudź mnie! I udostępnijcie to wideo komuś, kto potrzebuje wyzwolenia i zwycięstwa. Umiłowani, nasza podróż trwa dalej, a z każdym krokiem prawda o duchowej wojnie staje się coraz wyraźniejsza. Kanał Boskie Objawienia ma misję wyposażyć cię do bitwy, nie tylko po to, abyś ją zrozumiał, ale abyś ją wygrał. W ostatniej części zgłębialiśmy, jak imię Któż jak Bóg jest najwyższym autorytetem, który sprawia, że piekło drży. Teraz odkryjemy, jak ten autorytet staje się twoją tarczą ochronną, nieprzeniknioną barierą, która chroni cię przed najbardziej podstępnymi atakami wroga. Słowo Boże, nasze źródło wszelkiej prawdy, objawia nam sekret tej obrony. Apostoł Paweł w liście do Efezjan w 6 rozdziale od 13 do 17 wersetu poucza nas. Dlatego weźcie na siebie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego ostać się. Stańcie więc, przepasawszy biodra wasze prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości, a obuwszy nogi w gotowość do Ewangelii pokoju. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli ugasić wszystkie ogniste strzały złego. Weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Umiłowani bracia i siostry, ta zbroja nie jest poetycką metaforą, jest waszą duchową ochroną w prawdziwym życiu. Ale jak łączy się ona ze świętym Michałem? Pomyślcie ze mną, autorytet Michała jest mocą, która aktywuje każdą część tej zbroi w waszym życiu. Tarcza wiary na przykład nie jest tylko uczuciem, ale niezłomnym zaufaniem w suwerenność Boga i moc Jego niebieskiego wojska.
To ta tarcza podniesiona w modlitwie i czujności gasi ogniste strzały złego. Czym są te strzały? Wątpliwości, oskarżenia, lęki, niepokój, pokusy, choroby, które nie ustępują, ucisk, który odbiera ci pokój. Wróg używa tych strzał, aby spróbować przeniknąć twój umysł i twojego ducha. Wie, że twoja wiara jest twoją największą obroną, dlatego atakuje twój umysł kłamstwami, próbując sprawić, byś zwątpił w miłość Boga i w swoje własne zbawienie. To tutaj hełm zbawienia staje się kluczowy, a pancerz sprawiedliwości to nie twoja własna sprawiedliwość, ale doskonała sprawiedliwość Chrystusa, która cię okrywa. A wstawiennictwo świętego Michała manifestuje się jako wzmocnienie tej zbroi. Pomyślcie o walce z diabłem, o ciało Mojżesza, jak widzieliśmy w części pierwszej. Diabeł rzucił oskarżenie na Mojżesza, próbując wykorzystać brak ludzkiej doskonałości, aby wygrać bitwę. Ale Michał nie spierał się z nim. Wezwał autorytet Boga, pokazując, że sprawiedliwość Boża jest jedyną, która zwycięża. W ten sam sposób, gdy wróg oskarża cię i próbuje cię zranić swoimi ognistymi strzałami, wstawiennictwo Michała jest jak niewidzialna ręka, która wzmacnia twoją tarczę i przypomina, że nie jesteś sam w tej walce. Aby aktywować tę ochronę, potrzebujesz czegoś więcej niż tylko wiary. Potrzebujesz postawy. Każdego dnia, gdy się obudzisz, oświadczaj: w imię Jezusa Chrystusa i przez potężne wstawiennictwo świętego Michała Archanioła przywdziewam całą zbroję Bożą. Proś Ducha Świętego, aby okrył cię pancerzem sprawiedliwości Chrystusa, aby dał ci prawdę, by przepasać twoje biodra i aby wzmocnił twoją tarczę wiary. Uczyń Słowo Boże swoim mieczem, rozważając je dniem i nocą, ponieważ jest to jedyny atak, któremu piekło nie może się oprzeć. Czy jesteś gotowy pójść dalej? Czy czujesz, że jest to nowy etap w twoim życiu duchowym, czas czujności i mocy? W części czwartej, naszym ostatecznym objawieniu, odkryjemy ostateczną strategię nieba dla twojego zwycięstwa. Nauczymy cię najpotężniejszej modlitwy w duchowej walce, jedynej, która, wypowiedziana z wiarą i przekonaniem, miażdży głowę wroga raz na zawsze i pieczętuje twoje zwycięstwo w Chrystusie Jezusie. Jeśli ta wiadomość obudziła w tobie czujność, skomentuj: jestem czujny. I podziel się tym filmem ze wszystkimi swoimi braćmi i siostrami w Chrystusie. Umiłowani bracia i siostry, dotarliśmy do najbardziej wyczekiwanego momentu naszej podróży na kanale O Principio da Fe.
Zrozumieliście już, że imię świętego Michała Archanioła jest deklaracją mocy, że zbroja Boża jest waszą obroną, ale teraz jesteście gotowi, aby otrzymać klucz do ostatecznego zwycięstwa. Objawienie, które obiecaliśmy na początku, najpotężniejsze ze wszystkich, jest takie, że twój autorytet w duchowej walce nie opiera się na twojej własnej sile, ale na już dokonanym zwycięstwie naszego Pana Jezusa Chrystusa. W liście do Kolosan, w drugim rozdziale, 15 wersecie, Słowo Boże oświadcza: rozbroił moce i władzę, wystawił je na publiczne widowisko, triumfując nad nimi na krzyżu. To jest podstawa naszej wiary i naszego zwycięstwa. Jezus już pozbawił wroga całej jego mocy. Diabeł i jego demony nie mają już nad wami autorytetu, chyba że sami im go oddacie przez grzech, wątpliwości lub bierność. Wstawiennictwo świętego Michała i jego autorytet nie są sposobem na wygranie wojny, ale na egzekwowanie zwycięstwa, które zostało już odniesione na Kalwarii. Nadszedł czas, abym przedstawił Ci modlitwę, która pieczętuje Twoje zwycięstwo. Nie jest to zbiór magicznych słów, lecz proklamacja wiary, autorytetu i poddania się woli Bożej. Powtórz za mną z całą mocą swojego ducha każde słowo, które Ci powiem. Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa Chrystusa, mojego Pana i Zbawiciela, oddaję się pod Twoją ochronę. Wzywam w tej chwili potężnego wstawiennictwa świętego Michała Archanioła, księcia Wojska Niebieskiego, aby on i jego aniołowie przyszli mi z pomocą. Z autorytetem imienia Jezusa nakazuję, aby wszelki duch ucisku, lęku, niepokoju, choroby i nędzy, aby wszystkie strzały wroga rzucone przeciwko mojemu życiu, mojej rodzinie i mojemu domowi zostały zneutralizowane, związane i wygnane, aby nigdy więcej nie powrócić. Przywdziewam całą zbroję Bożą, pancerz sprawiedliwości, hełm zbawienia i tarczę wiary. Podnoszę miecz ducha, którym jest Słowo Boże, i oświadczam, że piekło nie ma nade mną władzy. Przez autorytet imienia Jezusa ogłaszam swoje zwycięstwo i całkowite wyzwolenie. I Bóg pokoju wkrótce zetrze szatana pod moimi stopami. Amen. Umiłowani, ta modlitwa jest waszą pieczęcią zwycięstwa, waszą deklaracją wojny i waszym narzędziem wyzwolenia.
Głoście ją każdego dnia z wiarą, a zobaczycie moc Bożą w działaniu. Pamiętajcie, jak mówi Księga Rzymian w 16 rozdziale, 20 wersecie. A Bóg pokoju wkrótce zetrze szatana pod waszymi stopami. Czujność jest waszą bronią, modlitwa waszą amunicją, a Słowo Boże waszym mieczem. Nie zniechęcajcie się, ponieważ macie generała Wojska Niebieskiego, który walczy za was. Wasze zwycięstwo jest zagwarantowane, ale musicie wstać i walczyć z mocą, która została wam dana. Aby ta wiadomość o mocy i wyzwoleniu dotarła do coraz większej liczby dusz, zapraszam was do dołączenia do naszej społeczności wojowników wiary. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału BoskieObjawienia, zróbcie to teraz, aktywujcie dzwoneczek i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Wasza interakcja jest naszą motywacją, aby nadal dzielić się prawdą. Jeśli ten film był błogosławieństwem w waszym życiu, skomentujcie: Jestem oddany prawdzie, którą jest Słowo Boże. Ewangelia według świętego Jana, 17 rozdział, 17 werset. Dziękuję wam za towarzyszenie nam w tej głębokiej podróży. Niech Bóg nadal potężnie błogosławi wasze życie. Amen. Na końcowym ekranie obejrzyjcie te dwa filmy, do których Duch Święty nas skierował, aby was pobłogosławić. Tajemnica Krzyża, aby zrozumieć głębię ofiary, która dała nam ten autorytet, i siedmiu znaków końca czasów, abyście pozostali czujni i przygotowani na powrót Chrystusa. Klikając na nie, kontynuujecie swoją podróż wiedzy i mocy w Bogu.